To oznacza honorowe członkostwo w klubie tych, którzy jechali, ale nie rozbili.
Czyli... Tak, dokładnie, dokładnie, czyli...
<laughs> Tak, tej, ja mam program zaraz. Czekaj, ogarnę to. Tej, jestem mistrzem tego sportu.
10 sekund jeździmy, jeździmy.
Siemanko.
Siemanko.
Zgadnijcie, gdzie jesteśmy.
Tak, zgadnijcie, gdzie jesteśmy. Rozejrzyjcie się. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 a tu nagle... Tadam. Tak,
Popozuję trochę, nie?
chodź, Adrian pozuje, uwaga. Okay. Słuchajcie, byliśmy dzisiaj w pytaniu śniadania, jesteśmy samo po nagrywce. Ogólnie stworzył się taki chaos, jak wszyscy zaczęli jeździć. Tak głośno było, że po prostu no, mamy nadzieję, że wszystko to, że tak powiem, oddało to, co chcieliśmy my przekazać, tak? Czyli, że modelarstwo to fajna pasja dla całej rodziny, dla wszystkich zajawkowiczów i tyle. Już Tomku, to powiedz, jak się jeździło naszymi samochodzikami?
Jednym słowem, tak to wyglądało. Brak słów. My w Poznaniu na takich jak oni mówimy penery albo wątrusy. Znaczy, bank rozbity, tak się rozbija bank.
Czyli?
Co więcej, bez ofiar w ludziach. I podobno w sprzęcie też.
No, w sprzęcie wszystko działa.
Jest niesamowite.
Jest dobrze.
Powiem wam szczerze, że serducho cały czas wali.
No.
Jest adrenalina, ale w pierwszej kolejności jednak, jako ojciec trójki, polecam zapoznać się z tym, co wy przekazujecie, z know-how, z abecadłem, a dopiero potem po to sięgać.
No. No, ogólnie tak by było najlepiej.
Brzmi jak plan?
Tak, dobry plan nawet.
Bez wolnej amerykanki, bo to, słuchajcie, to ma taką petardę, to ma taką moc, to ma taki ogień, że na to powinny być w ogóle kwity jakieś.
Tak. Ogólnie
Kwity są na drony czy tam samoloty powyżej 2,5 kg, tak?
tak.
Okej, na te
Nie, 250 gramów.
Tak.
większe sprzęta.
Tak.
Na samochody póki co nie ma żadnych kwitów.
No, jeszcze nie na szczęście. <laughs>
Możemy jeździć,
Okej, no nie, no to tym bardziej trzeba sięgać po to, co wy robicie.
Tak, dokładnie.
A ja w ogóle wychodzę, słuchajcie, ja
O, Tomek ma koszuleczkę.
rozumiem, że to oznacza honorowe członkostwo w klubie tych, którzy jechali, ale nie rozbili.
Czyli... Tak, dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Czyli jeździ, niszcz, naprawiaj i powtarzaj. To jest takie hasło modelarstwa tak naprawdę.
Klasa, bardzo mi się podoba.
bo tak to właśnie w kółko wszystko się toczy.
Taka w sumie klasa jest.
Budujemy, rozbijamy i znowu budujemy.
Perpetuum mobile, które napędza dzięki pasji, miłości, energii, adrenalinie, endorfinom i państwo jak spróbują, to sobie dodają, co tam jeszcze trzeba.
Dokładnie.
Chłopaki,
Tomek musi lecieć do pracy, a...
tak, ty, ja mam program zaraz. Ale jeszcze wpadniecie do nas, nie?
Dokładnie. <laughs> Myślę, że tak, na pewno.
Czekaj, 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 bo w takim razie musimy powiedzieć do zobaczenia.
Dobra.
Do zobaczenia.
Cześć, cześć, hej.
Dzięki, dzięki, cześć. Cię nie mogę. Słuchajcie, zwariowana akcja. Samolot w pytaniu na śniadanie startuje z rampy. <laughs> No?
Nagrywaj! Nagrywaj!
Arek, zejdź, bo w ciebie leci. Słuchajcie, to jest tam modelarstwo, sky is no limit, tak? Wszystko można w modelarstwie, można samolotem skakać. Jeszcze poproszę Michała. Michał, backflipa samolotem. <laughs> Co ty na to?
Poproszę o dach dwa razy wyższy jeszcze.
Dobra, niech będzie. Ale Michał, może tutaj rundkę byś jakąś malutką chociaż zawinął.
Może kiedy indziej spróbuję.
<laughs>
Ryzyko zawodowe.
Ryzyko zawodowe, no. No.
Michał, od jak dawna zajmujecie się modelarstwem i powiedz mi, czy to jest pasja dla całych rodzin? Dla całych rodzin.
Absolutnie pasja jest dla całych rodzin, ale może zaczynając od samego początku. Modelarstwem zajmuję się już to 7. rok idzie. Zaczęło się tak zupełnie przez przypadek, że moja siostrzenica chciała, żeby wujek zrobił papierowy samolot. No jak wujek zrobił papierowy samolot, to złapał zajawkę i zaczął robić duże samoloty. A absolutnie jest to pasja dla całych rodzin. Na przykład moja córka, która akurat chwilowo tam siedzi, troszeczkę już jest zmęczona, ale na przykład to jest moja design manager, która odpowiada za kolorystykę samolotów. Synek z kolei ma 3 lata, więc z uwielbieniem, kiedy tata coś robi, to śrubokręt do ręki, prawda, i jedziemy.
Siedzi i wspiera, nie?
Siedzi, wspiera. No poza tym jeszcze jak podrośnie, to mam takie przeczucie, że co jest dla dzieciaków lepiej, jak zobaczyć na niebie albo na ziemi coś, co sami zrobili i zapierdziela 200 km na godzinę.
Powiem tak, to jest ogólnie niesamowite, my to z Fabianem przeżywaliśmy, może nie od maleńkości, ale zaczynaliśmy w wieku czwartej klasy podstawówki. Wiemy, jakie to jest uczucie, jak sami coś zbudujemy i to po jakimś czasie poleci, nie od razu, bo metod i prób tych było kilkadziesiąt, zanim cokolwiek poleciało, ale ta satysfakcja, to my tam praktycznie płakaliśmy ze szczęścia, jak my uruchomiliśmy pierwszy model.
Dużo. Ze szczęścia tak. Właśnie pamiętam swój pierwszy model, jeszcze wtedy nie potrafiłem latać, taki pan mi go oblatał, to po prostu jak wzbił się w powietrzu, to było takie wow!
Naprawdę, to... To jest niesamowite, nie?
Super, jasne, jasne.
Słuchaj Michał, bardzo Ci dziękuję, że ogólnie dzisiaj przyjechałeś.
Świetnie, ja również.
Taka akcja to tak naprawdę wszystko szybko na spontanie, więc kilka telefonów i kilku zajawkowiczów też się zrobiło.
No to ja dziękuję bardzo, słuchajcie, to jak cała przyjemność jest po mojej stronie, absolutnie.
No i super, super. Mam nadzieję, że będziemy w kontakcie. Zapraszamy na pewno na nasz... Prawdopodobnie będziemy organizować piknik na wiosnę modelarski. No i oczywiście zapraszamy z całą rodziną.
Super, piąteczka, fajnie.
Jeszcze raz. Dzięki. No siemano.
Siemano!
Michał, słuchaj, dzięki, że wpadłeś dzisiaj tutaj do nas i do pytania na śniadanie.
Ja też dziękuję.
Jaki Michał?
Michał.
Faraon.
RC Faraon.
Faraon, RC... No, Michał RC Faraon. RC, dobra, RC Faraon, siema, dzięki, że tu jesteś.
Dobra,
Słuchaj, mam pytanie.
No.
Z jaką największą prędkością udało ci się jeździć się takim modelem zdalnie sterowanym? Tutaj masz ze sobą co?
Tak, slasha, którego u was nabyłem. Około 100 na godzinę udało nam się go rozbujać i to nie jest koniec.
Okej. Okej, a co wyżej było?
Tak.
Jakimiś innymi modelami coś tam przykatałeś?
Arma
Limitless.
Limitless.
Limitless. Tak, około 150, ale to był pożyczony, ale 150 na godzinę, wyobraźcie sobie.
Limitless, tak. Chłopaki biją. Biją. Ja słyszałem, że w Warszawie są wariaty, co chyba XT01, tak?
X101.
101.
Traxxasa chyba ponad dwie paki rozpędzili, nie?
Można, można. No wiecie, to jest potrzebne lotnisko jakieś albo obszar zamknięty, bo Kości słupki.
Byli super. Tak. No i fajnie, ale słuchaj, bo też ty chyba bierzesz udział w tych drag race'ach.
Tak, King of Poland, RC.
King of Poland, RC Bąka pozdrawiamy.
Tym modelem udało nam się ostatnio zająć trzecie miejsce w klasie 4x4.
No i elegancko. Spoko.
Także
Jeszcze nam się nie udało dotrzeć na te zawody, mam nadzieję, że już czas.
W następnym sezonie na pewno dotrzemy już.
Naprawdę to wszystko czas, nie? My tutaj spinamy się jak możemy.
same zawody to jest pikuś. Większą uwagę kładliśmy na przygotowanie, na zestrojenie zawieszenia, zębatek, regulatora.
No tak, przygotowań kilka miesięcy, a wyścigu kilka sekund.
Tak, tak.
<laughs>
Natomiast wszystkie nasze, tak jakby mówiąc, przygotowania, też i kamerzysta, który montowałem z nim ten model, wy, który dostarczaliście mi części, wszystko się zgrało i RC Faraon to jest, ja to wcześniej już podkreślałem, że RC Faraon to nie tylko ja, ale także cały team, który mega mi pomaga w robocie.
No. No. No i elegancko.
O, ten pan właśnie.
Dobra.
Tak, ten pan.
Siemano, słuchaj, do zobaczenia następnym razem.
Siemano.
Wpadaj na Podlasie.
Wpadniemy.
A może jeszcze kilka słów ogólnie o tych zawodach King of Poland? Może wytłumacz, na czym to polega i tak dalej.
Mamy kilka klas, na pewno pierwszą klasą jest klasa Open. Dla wszystkich początkujących ścigamy się wszystkim, na jakiejkolwiek baterii, oby tylko spróbować zacząć, a później już wchodzimy w klasę 4WD, klasę 13 plus WA silnikowo, klasę Outlap z napędem na tył, gdzie mamy wszystko dozwolone.
Dobra, i tam macie jakiś wyścig, co tam robicie?
1,40 mili, to jest około 40 paru metrów. Polega to na tym, żeby dobrze wystartować i wyhamować na mecie.
No i super. Chyba więcej informacji z tego co wiem masz u siebie na kanale, więc jak chcecie w przyszłym roku wziąć udział albo dowiedzieć się więcej, RC Faraon na YouTube, wbijajcie.
Tak, zapraszam.
Elo.
Siemano.
Seba, słuchaj, czy takimi modelami zdalnie sterowanymi można jeździć w każdych warunkach? Weź coś więcej opowiedz, bo wiem, że ty osobiście posiadasz modele na nitro i to są chyba takie modele, którymi nie pojeździmy we wszystkich warunkach takich pogodowych, nie?
No raczej właśnie modelem nitro nie pojeździsz, ponieważ trzeba go regulować zależnie od pogody i silniki nitro są bardziej wyczulone na temperaturę niż silniki elektryczne.
Okej.
Do tego zależy od pogody, zależnie od temperatury, trzeba dobrać odpowiednią temperaturę świecy zerowej, która spala mieszankę.
Mhm. Okej. Oj, ty chyba długo już ogarniasz te spaliny, bo widzę, że tu jakąś wiedzę masz, sam chyba to wszystko robisz, ale tata ci pomaga, czy nie? Czy ty mu tłumaczysz? Jak to jest? Ty mu tłumaczysz, czy tata tobie tłumaczy, pomaga?
No czasami ja mu tłumaczę.
No właśnie, a ile masz lat?
On mnie... Teraz masz 14 będzie za miesiąc.
14 lat, no i elegancko. A w ogóle od jak dawna modelami się zajmujesz?
Uczyłem się jeździć w wieku, nie wiem, 8 lat, może 9.
No i to się...
Na właśnie tym nitro moim, na makro.
No. Okej, na makro.
To od tamtej pory jakoś tak.
No i fajnie, super. Fajnie, że wpadłeś. Zbijamy pionę. Mamy nadzieję, że będziemy się widzieć na kolejnych jakichś wydarzeniach, zawodach.
Oby.
No na wodnosamolotach też się widzieliśmy ostatnio. Mam nadzieję, że w przyszłym roku też się zobaczymy. Dobra, na razie trzymajcie się. Elo.
Dobra, słuchajcie, kończymy ten piękny materiał.
A chodźcie, chodźcie do schodów, skoczymy szybko.
To zaraz.
To szklane schody to wiesz.
Na główkę skoczysz?
Dobra,
Uciekamy.
Dzisiejsze pytanie śniadanie dobiega końca. Nasz występ już jest za nami. Fajnie, fajnie. Pytanie śniadanie właśnie, co jemy, bo już głodny jestem.
No ja nic nie jadłem.
Dobra, to musimy jechać to uczcić ogólnie. Dziękujemy za uwagę. Mamy nadzieję, że nie gościliśmy tu ostatni raz, a tylko pierwszy i będą tylko kolejne.
No i oczywiście dziękujemy za naprawdę za zaproszenie, tak? Jesteśmy naprawdę mile zaskoczeni i cieszymy się, że mogliśmy tutaj wystąpić i co nie...
Tak. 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 I podzielić się tym modelarskim hobby właśnie z milionami Polaków.
Chociaż troszeczkę... Tak.
To był Adrian, miliony Polaków nas oglądały.
Dokładnie, w parę minut mam nadzieję, że przekazaliśmy to, co jest najcenniejsze, czyli wartość sama w sobie, czyli pasja, czyli budowanie, rozwój ogólnie, tak, spędzanie razem czasu.
Super. Tak.
Mam nadzieję, że to są takie największe wartości i mam nadzieję, że to zobaczyliście tutaj, tak?
Dokładnie, także do zobaczenia, trzymajcie się i modelarska ekipa was żegna. Hej! I teraz na końcu oczywiście chcieliśmy bardzo, ale to bardzo podziękować, bo bez was nie byłoby nas tutaj, bo byśmy przyjechali tylko udzielić pewnie suchego wywiadu, a dzięki wam było tutaj show.
Bardzo.
Dziękujemy dla Michała, dla Marcina, dla Krystiana, dla Darka, dla Sebastiana, dla Zalewskich, dla kogo jeszcze?
Tak jest. Pozdrawiamy i dziękujemy dla Michała z córeczką, dla Daniela z rodziną.
Tak. Dla mojej żony.
Oczywiście RC Faraon, dzięki, że byłeś z Arkiem, fajnie.
Arek, dokładnie.
Kurde, czy to wszyscy?
Kurczę, ja już nie pamiętam, widzisz? Jesteśmy w takim szoku, że naprawdę nie pamiętamy wszystkich.
Ja już też nie pamiętam. Jeżeli kogoś pominęliśmy, naprawdę przepraszamy.
Wiecie, że wam dziękujemy, także to jest najważniejsze.
Tak jest.
Z nazwiska przecież tutaj imiona i nazwiska nie będziemy kogoś tutaj tytułować, także dziękujemy jeszcze raz organizatorom dla Tomka i dla Izy, tak?
Mhm, za zaproszenie.
Oraz tak, dla pani Asi i dla pani od scenografii, dla wszystkich osób, z którymi mieliśmy kontakt. No i do zobaczenia, mamy nadzieję, następnym razem w przyszłości.
Mamy nadzieję.
Do zobaczenia.
Cześć.